Które w imieniu narodu mają wspólnie dokonać w sposób uroczysty tego aktu. W następstwie za przykładem Polski pójdą inne narody i także one dokonają aktu intronizacji Jezusa na swego króla. Wszystkie narody, które nie uznają Jezusa swym królem, zginą. Moje dziecko, za grzechy i zbrodnie popełnione przez ludzkość na całym świecie ześle Pan Bóg straszną karę. Sprawiedliwość Boża nie może znieść dłużej tych występków. Ostoją się tylko te państwa, w których będzie Chrystus królował. Jeśli chcecie ratować świat, trzeba przeprowadzić intronizację we wszystkich państwach i narodach na całym świecie. Tu i jedynie tu jest ratunek. Które państwa i narody jej nie przyjmą i nie poddadzą się pod panowanie słodkiej miłości Jezusowej, zginą bezpowrotnie z powierzchni ziemi i już nigdy nie powstaną. Zapamiętaj to sobie, dziecko moje. Zginą i już nigdy nie powstaną. Pamiętaj, dziecko, by sprawa tak bardzo ważna nie była przeoczona i nie poszła w zapomnienie. Intronizacja w Polsce musi być przeprowadzona.
Jeszcze jeden komunikat i za chwileczkę wychodzimy. Prosimy członków Akcji Katolickiej, aby zgromadzili się przy banerze. Tutaj w tej chwili od strony placu są panowie z banerem, więc prosimy członków Akcji Katolickiej, żeby się tam zgromadzili. I teraz powolutku będę wyznaczał, jak wychodzimy, także proszę w kolejności wychodzić. Zatem krzyż i obraz Chrystusa Króla. Wychodzimy. Obraz Matki Bożej Łaskawej. Za obrazem Matki Bożej Łaskawej sztandar świętego Andrzeja Boboli, świętego Michała Archanioła. Następnie sztandar Akcji Katolickiej. Za sztandarem relikwie. Uwaga na schodach. Bardzo powoli. Nie śpieszymy się. Za relikwiami kantor i kapłani. Za kapłanami obraz Matki Bożej z Guadalupe.
A wszyscy, którzy poszli nie w tą stronę, to trzeba i ruszyli się, zanim powiedziałem, teraz poczekają chwileczkę i zobaczą, gdzie idą obrazy. No idźcie za nim. Pozostałe już przepraszam.
To co, idziemy?
Obraz Chrystusa Króla wieziony na wózku. Proszę, żeby dołączał za ostatnim obrazem, który za chwileczkę wyłoni się zza kolumny. Możemy rozpoczynać różaniec. Część chwalebną. Śpiewamy oczywiście, śpiewamy.
Bóg nad swym ludem zmiłował się i Zbawiciela nam zesłał.
A Sławka nie ma?
Miłość nam daje, usuwa grzech, prowadzi w bramy Królestwa. Chryste króluj, Chryste zwyciężaj, swoją miłość odnów w nas.
Już, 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 już.
Chryste króluj, Chryste zwyciężaj, swoją miłość odnów w nas. Część chwalebna Różańca Świętego. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Poncjuszem Piłatem, ukrzyżowany, zmartwychwstał, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd będzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte pochowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławiona Tyś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bo pokonać chorobę i śmierć ciała, to szczyt marzeń w historii duchowej i materialnej ludzkości. Zmartwychwstanie Pana Jezusa Chrystusa Dokonkowej śmierci krzyżowej. Tego dokonał. Nikt przed nim, nikt za jego życia na ziemi i nikt później nie potrafi tego powtórzyć. Tylko On, Mesjasz i Król nasz, jest zmartwychwstaniem i życiem. Kto jak sam naucza, wierzy w Niego, nie umrze na wieki, lecz będzie miał światło życia. Polsko, trwaj w swoim zmartwychwstałym, swoim zmartwychwstałym Królu. Wbrew wszelkiemu zwątpieniu w Niego jako Boga, jako człowieka i jako Króla. Dzisiaj na świecie. Rozpowszechnianie takiego zwątpienia w umysłach wielu współczesnych przez upadłe duchy jest celem uśmiercania ludzkości i strącania jej do przepaści krainy śmierci, czyli do piekła. Dla nieba, a nie dla piekła jesteś, Polsko, stworzoną. I dlatego bądź mądrą, świetlaną i nieustraszoną strażniczką Chrystusowego zmartwychwstania. Bo tylko wtedy